Witamy w serii instruktażowej dla sędziów i delegatów piłki ręcznej w Polsce. W tym filmiku zaprezentujemy Państwu, w jaki sposób otrzymać dostęp do platformy Discord, w której znajduje się cała przestrzeń dla sędziów i delegatów. Przede wszystkim musimy posiadać ważne konto e-mail, pod które zostanie podpięte konto Discord. Dlatego pierwszym elementem jest posiadanie, a w przypadku nieposiadania założenie konta e-mail na dowolnej poczcie elektronicznej. Drugim krokiem jest pobranie aplikacji Discord na swoje urządzenie, komputer czy telefon. W tym celu przechodzimy do strony internetową discord kropka com, z której pobieramy instalator przeznaczony dla odpowiedniego systemu operacyjnego Windows lub Mac. Po pobraniu przechodzimy przez cały proces instalacyjny, który jest intuicyjny i na potrzeby tego filmiku pominiemy ten krok. Po poprawnym zainstalowaniu aplikacji na naszym ekranie ukaże się niniejsza ikona. Po uruchomieniu aplikacji ukaże się nam okno rejestracyjne. Przejdziemy więc razem przez następujący krok, którym jest rejestracja użytkownika. Należy wypełnić wszystkie poniższe pola zgodnie z prawdą oraz tam, gdzie jest to możliwe, własnymi preferencjami co do wyświetlanej nazwy użytkownika. Wyświetlona nazwa jest nazwą, którą będą widzieć inni użytkownicy, dlatego prosimy, aby ta nazwa była jak najbardziej przywiązana do Państwa. Jednakże jeżeli tutaj Państwo nie mają pomysłu na swoją nazwę, w przyszłości będzie ją można zmienić i będziemy przechodzić przez proces weryfikacji, który także pozwoli nam na jednoznaczne identyfikowanie osób na naszej platformie. Nazwa użytkownika, która jest tutaj wymagana, jest nazwą unikalną dla każdego użytkownika, dlatego możliwe jest, że zobaczą Państwo komunikat, który sugeruje, że nazwa, którą Państwo wybrali, jest już zajęta. Prosimy o wybranie takiej nazwy, która jeszcze nie została u-, wy-, um, użyta przez nikogo wcześniej. Na tym etapie pojawi się, e, pewnego rodzaju zabezpieczenie, które, e, ma na zadaniu sprawdzenie, czy osoba, która wypełnia to, nie jest botem. Także prosimy przejść przez to zadanie zgodnie z instrukcją.
W tym momencie prawidłowo założyliśmy konto na platformie Discord. Jak widzimy, komunikat Please check your email to verify your account and keep your current username. Sugeruje nam, że wysyłamy wiadomość e-mail, dzięki której możemy zweryfikować nasze konto i używać wszystkich e, możliwości oferowanych przez Discord. E-mail weryfikacyjny, który został wysłany na moje konto e-mail, za chwilę zostanie Państwu pokazany i przejdziemy przez dalszą część rejestracji. Jak to już Państwo widzą, wiadomość została wysłana na moje konto e-mail. W taki sposób mogę pokazać Państwu, że na mojej poczcie pojawiła się wiadomość od Discorda. Wchodząc w nią, dostaniemy taki komunikat, żebyśmy zweryfikowali naszego e-maila. Wystarczy tylko przycisnąć ten przycisk i całkowicie automatycznie nasze konto zostanie zweryfikowane. Adres e-mail został zweryfikowany, przejdź do Discorda. Otwórz Discord. I jak Państwo widzą, jesteśmy całkowicie już poprawnie zarejestrowani na platformie Discord. Po poprawnym zarejestrowaniu się na platformie Discord, naszym celem jest przejście do serwera dla sędziów i delegatów. W tym celu należy wykorzystać link z zaproszeniem udostępniony Państwu przez Związek Piłki Ręcznej. Aby dojść do serwera, należy kliknąć przycisk, który widnieje tutaj, dodaj serwer, i pomijamy te kroki, które tworzą własny serwer. My posiadamy już zaproszenie, także chcemy dołączyć do serwera istniejącego i chcemy wykorzystać link z zaproszeniem, który widnieje na ekranie. Wklejamy ten link i dołączamy do serwera. Wystarczy kliknąć przycisk. I w ten sposób doszliśmy do momentu, w którym dołączyliśmy do serwera. Naszym oczom ukazuje się jedno z czterech pytań, które ma na celu uspersonalizowanie naszego widoku w danym serwerze. Proszę wypełnić te pytania według własnej preferencji. I w ten sposób możemy Państwa przywitać na serwerze Handball Bastion, który jest przestrzenią i serwerem dla sędziów i delegatów w Polsce.